Ministerstwo Zdrowia
Ona ma wieszak, wieszak ma, wieszak ma.
Marta Lempart, która
Widzę, i to z tego.
polewa czerwoną farbą wejście do e, jego gabinetów, żeby
O tak właśnie.
Za późno.
Pan poczeka.
Jesteśmy pod siedzibą PiSu.
nie.
W przyszłym tygodniu mamy w Sejmie procedowanie nie tylko całkowitego zakazu aborcji, to takiego całkowitego, gdzie nawet to, że ciąża pochodzi z przestępstwa, nie będzie powodem do aborcji, nawet to, że jest zagrożenie zdrowia, nie będzie powodem do aborcji.
Źródła zła.
Będzie karanie więzieniem kobiet za aborcję, będzie karanie za informowanie o aborcji. Ale to jest tylko to, co się, co się wydarzy.
Co tu zrobione jest? Kto to zrobił?
A oprócz tego ja.
Ja kurwa sprzątam tutaj.
Ja walczę za pani dzieci też.
Kto to tak zrobił? Ja przecież...
To ja zrobiłam, to ja zrobiłam.
No to niech pani umyje teraz.
Nie, ja walczę za pani dzieci.
No, jak to nie, proszę pani? Jak to nie?
A pani z PiSu jest?
Co za pani myśli, że mnie za to płacą?
A pani z PiSu?
Miliony zarabiam, żebym za kogoś
To podwyżkę
To, co
sprzątała?
za to pani dostanie.
będzie w Sejmie,
No.
Niech Kaczyński
Pani
to nie jest
sprząta!
Kaczyńskiemu podziękuję.
tylko to. W Sejmie będzie też tak zwany Instytut Wróblewskiego, tego faszysty, któremu zawdzięczamy obecny zakaz aborcji. On ma doprowadzić do zakazu rozwodów, do tego, żeby rodziny L G B T były pozbawiane praw rodzicielskich, osoby L G B T, które mają dzieci. Będzie tam rejestr ciąż, rejestr poronień, rejestr wszystkich kobiet w Polsce. Pan Wróblewski będzie miał uprawnienia prokuratora, będzie mógł wstępować do każdego postępowania, które się toczy w Polsce, przed każdym sądem i w każdym urzędzie. Takich uprawnień nie ma nawet prezes Najwyższej Izby Kontroli. Takich uprawnień nie ma żaden z szefów instytucji, które są przewidziane w polskiej konstytucji. I ten projekt Instytutu Wróblewskiego to jest nie co, tylko jak. To jest domykanie systemu. To jest totalna kontrola i to jest wdrożenie absolutnej opresji na każdym poziomie sądowym, administracyjnym i praktycznym. To wszystko będzie się działo w przyszłym tygodniu. Rejestr ciąż, który ma zamiar zaprowadzić Ministerstwo Zdrowia, które kłamie, kłamie, że nie rozszerza swoich ustawowych uprawnień rozporządzeniem. Kłamie pan, panie ministrze Niedzielski.